Jesteśmy po raz kolejny w Colorado, ale tym razem zahaczamy o park Mesa Verde, ponieważ poprzednio żeśmy to ominęli, a tutaj właśnie są ruiny dawnego podskalnego miasta e, ludu Pueblo. Ciężko jest w takim tłumie znaleźć sobie dobry spot tam naprzeciwko. Natomiast e, są to skały wydrążone przez lud Pueblo, którzy w sumie do czwartego roku przed naszą erą, albo naszej ery, już teraz mi się popieprzyło, e, bawili się w wikliniarstwo i byli, był to lud, który yy, no, przesiedlał się z miejsca na miejsce, ponieważ wszystko, co mogli zabrać, to zabierali w koszykach. I w piątym wieku, tylko właśnie już nie pamiętam, czy to było przed naszą erą, czy naszej ery, odkryli gliniarstwo. Czy tam ceramikę, tak? Potrafili robić garnki i tak dalej. No i to ustanowiło, że są, zaczęli być już ludem stabilnym, ponieważ z takimi garnkami już było im ciężko z miejsca na miejsce przemieszczać się. Więc to spowodowało, że zaczęli się osiedlać. A żeby się osiedlać, no musieli jakoś sobie wykombinować schronienie. No i tak właśnie podobno powstały te budowle. Tam jest jeden mały fragment. No i tutaj mamy oczywiście jakby całe miasto. Natomiast też na wielu zdjęciach widziałem, jak ludzie normalnie bezpośrednio sobie tam chodzą. I tutaj właśnie widziałem, że potrzebny jest bilet, ponieważ jest prowadzony tour guide. Nie wiem dokładnie, ile on kosztuje, ale obstawiam, że wstęp tam jest tylko właśnie po wykupieniu odpowiedniego biletu i wejścia tam z przewodnikiem. Oczywiście też Mesa Verde jest, jak widać, wspaniały. Ruszamy dalej. Excuse me.
Um, it is our job to make sure everyone's happy, healthy, and kind. So there is going to be a series of sandstone steps and ladders that you will have to climb.
O właśnie, chyba właśnie będzie szła wycieczka.
Um, so I just want to make sure everyone knows that this isn't going to be your typical walk in the park, okay?
Będą tutaj prawdopodobnie wchodzili do środka na sam dół.
Um, so I'm
Mamy też i moją gwiazdę, bo tam zejście na dół, właśnie też to tłumaczyłem. Proszę. Moja księżniczka z tą panią. I pewnie oni wejdą i tam będą wchodzili w środku.
Zmęczyłem się. Powiem tak. Nagrywam z ręki, bo już gdzieś mi pochowali pada i ciężko jest go znaleźć. Ale to jest hardcore. Tyle razy, co ja z Jolą przeprowadziłem rozmów na temat tego, gdzie my mamy spać i zawsze musiał być to jakiś Walmart, gdzie jest światło, gdzie są jakieś inne rzeczy. Tak teraz Patrykowi udało się Jolę przekonać, żebyśmy spali. Nawet wątpię, że będzie to widać. Tam jest Monument Valley. Tu nie ma nic. Wszędzie jest pustynia i dzikie zwierzęta, jakieś węże, skorpiony, cholera wie co. Na pewno w nocy nie wyjdę zajarać. Fakt faktem przy drodze, bo nie znaleźliśmy nigdzie, bo Patryk chciał gdzieś w dzicz, po prostu gdzieś pojechać w głąb pustyni i po prostu tam spać. No ale z uwagi na to, że nie znaleź-, nie znaleźliśmy jakiegoś takiego szlaku tutaj blisko Monument Valley, więc no przy drodze z boku mamy spędzić noc. Nie pod marketem, nie gdzie jakieś będzie światło, tylko właśnie tutaj. <laughs> To jest... Ja pierdzielę. No dobra, dzień dobry. Mamy w tym momencie szóstą piętnaście, nie śpię od jakiejś czwartej czterdzieści. Powoli zaczyna się świt na pustyni.
Więc sobie zaraz go zobaczymy. Okej. O. Tak jest, dzień dobry. Zobaczmy. Nic pod spodem nie ma. Odstraszymy ewentualnie coś, gdyby gdzieś miało nam się schować pod autem. I wychodzimy na zewnątrz. Ale musimy wyskoczyć. Niebo jest całą noc przepiękne. No jak nie ma żadnego światła, to wszystko. Droga mleczna po prostu. Wszystkie gwiazdy. Jakieś tam małe pierdółki wchodzące w naszą atmosferę. No, jest, przyznam szczerze, tutaj nieziemski absolutnie klimat. Czekamy na wschód. Kamera jest siódemka starszej generacji, więc najprawdopodobniej tego nie chwyci. Może obecna jedenastka by to wychwyciła. Tam już na horyzoncie powoli pojawia się czerwień.
Ale tutaj to mogę powiedzieć, że te osiem dolarów, czy tam nawet by się zapłaciło trzydzieści, to jest to po prostu warte, a nie tak jak tam żeś poszła, znaczek zobaczyła i żeś po pięciu minutach wyszła.
O. Masakra.
O, też Pacyfika.
No, tylko samo.
A skąd? Z Oklahomy? Nie, z Missouri.
O, tam też widzisz budynki? Można spać z widokiem na Monument Valley.